Dzisiaj będzie o autentyczności. Boimy się swojej własnej autentyczności. Boimy się tego, żeby pokazać siebie w pełni światu. Wielokrotnie to spotykam. Ja się nie pokażę grupie. Ja się nie pokażę. Ja będę trzymać w sobie. I teraz chcemy wychodzić ze swoim dziełem na zewnątrz. Słuchajcie, ta droga wymaga pokazywania się. Cokolwiek będziecie robić, będziecie musiały iść w interakcję z drugim człowiekiem na różną skalę i na różne sposoby. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, że wchodzimy w interakcję z drugim człowiekiem. I teraz, jeżeli ja się boję swojej autentyczności, na przykład ja mówię o swoim przykładzie, ja się bardzo bałam bycia tego, pokazywania tego, jaka naprawdę jestem. Mogłam być taka w domu, mogłam być taka wśród znajomych, ale wychodząc do internetu, no przecież ja będę triggerować, bo ja mówię o trudnych rzeczach, ja nie mówię o łatwych rzeczach. I wiecie co? Zawsze pomagała mi taka świadomość, takiej, ja zawsze ją miałam, naturalnej selekcji. Jeśli nie jestem dla ciebie, jeśli ja nie jestem dla ciebie, bo ty mnie nie rozumiesz, ja cię denerwuję, ja cię triggeruję i nie masz świadomości tego, że to wszystko jest w tobie, <laughs> tylko po prostu zmieniasz front, to jest całkowicie okej. Dlatego, że to nie jest wiedza dla ciebie, nie dlatego, że coś z tobą jest nie tak, po prostu nie jest to wiedza dla ciebie. Słuchajcie, ja jak kiedyś zrozumiałam, że wszyscy nauczyciele duchowi mówią o tym samym, innym językiem. Jedni, ja uwielbiałam Anthony'ego de Mello, inni uwielbiali Eckharta Tolla, który jest bardzo uniwersytecki. Ja go nie mogłam zrozumieć. I dopiero po latach zobaczyłam, że oni mówią o tym samym, ale mówią innym językiem. Więc tutaj nie chodzi o to, że jakiś nauczyciel czy jakaś osoba, która cokolwiek mówi, przemawia, jest gorsza czy lepsza, ale bliżej i bardziej do ciebie dotrze najzwyczajniej w świecie. Czyli jeżeli ja jestem autentyczna przed wami, to ja jednocześnie zbieram osoby, z którymi ten temat, którymi mój film, moja energia, moja autentyczność będzie maczować, będzie rezonować. I to samo jest z wami. Jeśli wy będziecie odgrywać rolę kogoś, przyjmować kogo innego rolę, co jest naturalne. Naturalne jest tak na początku, że my próbujemy podgrywać, potem się patrzymy, o, ale narobiłam, ale nie przejmujemy się, dlatego że idziemy dalej drogą do autentyczności swojej własnej. I rzeczywiście wtedy, jak się przestajemy tego bać, dosięgamy tego lęku, Jak się przestajemy tego bać, wszystko się uwalnia. Jesteśmy sobą, po prostu. Jesteśmy sobą bardziej, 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 bardziej. Już nie musimy tańczyć, jak ktoś mi zagra, bo wiemy, że my mamy swoją orkiestrę w środku i swoją muzykę w środku i tak naprawdę mówimy swoim unikalnym językiem. I teraz tak, osoby autentycznej nikt nie jest w stanie skopiować. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeśli ktoś powtórzy moje słowa, to nie będą one brzmiały tak samo. Dlaczego nie będą brzmiały tak samo? Bo ta osoba nie ma mojego doświadczenia, nie ma mojego dzieciństwa, nie ma mojego życia. I w drugą stronę, ja nie mam osoby tego, nie mam życia tej osoby, ja nie mam doświadczenia tej osoby, ja nie mam dzieciństwa tej osoby, ja nie mam rodziców tej osoby, nie wzrastałam w środowisku, w którym ta osoba, więc jeżeli ja ją będę kopiować, będę tylko lalką, kopią kopii dziewczyny, nie? A ja nie chcę być kopią kopii. Ja chcę być bardziej sobą, bardziej sobą, bardziej sobą poza maską. I tego też Wam wszystkim życzę. Do zobaczenia w następnym wideo.